Cześć, jestem Natalia i dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam co nieco o korkach analnych. Ze względu na ich ilość podzieliłam film na dwie części. W dzisiejszej opowiem o korkach niewibrujących. Zacznę od tych silikonowych, a najpopularniejszym modelem jest Booty od firmy Fun Factory, który będzie idealny i dla mężczyzn, i dla kobiet. Występuje w trzech rozmiarach, S, M oraz L. Tutaj mamy L-kę. Dlaczego jest to dobre także dla mężczyzn? Ponieważ jego wyprofilowanie będzie idealnie stymulowało prostatę w tym miejscu. Jest też super dla początkujących, ponieważ jego zakończenie w kształcie łezki w trakcie orgazmu nie spowoduje zassania korka do środka. Kolejnym takim produktem, często wybieranym przez klientów, szczególnie na prezent, jest zestaw korków Rihanna S. Mamy tutaj S-eczkę, M-eczkę oraz L-kę. S-ka jest prawie w ogóle niewyczuwalna. Są dosyć giętkie, oczywiście wykonane z silikonu medycznego, z kryształkiem. L-ka będzie idealnym rozwiązaniem dla par, które chcą przygotować się do stosunków analnych ze względu na swoją wielkość. Bardzo ciekawym produktem są korki z firmy Dorsel. Dlaczego o nich mówię? One nie są elastyczne, więc zdecydowanie łatwiej je wprowadzić. Występują również w trzech rozmiarach S, M oraz L, ale co ciekawe, mają kuleczkę w środku. Mam nadzieję, że to słyszycie. Dzięki czemu przy każdym ruchu powoduje ona dodatkową stymulację ścianek odbytu. Oczywiście również z pięknym kryształkiem. Do tych zabawek używamy wyłącznie lubrykantów na bazie wody, ze względu na to, że nie łączymy silikonu z silikonowymi zabawkami, gdyż mogą dojść do perforacji. Minusem takich zabawek jest fakt, że zabawki silikonowe bardzo łatwo przewodzą zapachy, więc po skorzystaniu z takiej zabawki polecam użyć pianki oraz sprayu do dezynfekcji, żeby ten zapach nie został nam na korku. Drugim takim ciekawym materiałem, jeżeli chodzi o korki, to jest aluminium oraz stal. Tutaj mamy produkt również Dorsela, który także występuje w trzech rozmiarach. Ja tutaj mam S-eczkę oraz M-eczkę, żebyście mogli zobaczyć. Są dosyć lekkie, no i bardzo wygodne dla osób początkujących. Myślę, że one będą dla nich najlepsze. Dla osób bardziej zaawansowanych nowością w naszym sklepie jest Rimba. Rimba zaskoczyła mnie swoim opakowaniem, ponieważ jest bardzo ładnie wykonane, zgrabna szkatułka, która kryje korek. Co ciekawe, ten korek jest bardzo ciężki. Waży około 147 gramów i bardzo przypomina mi moją ulubioną firmę. Więc może to być super alternatywa, chociaż A tutaj ten kryształek jest zupełnie inny. No, korek jest ciężki, więc będzie zdecydowanie bardziej wyczuwalny przez pary, co jest niewątpliwie jego plusem. Przejdźmy teraz do mojej ukochanej marki, czyli firmy Roseboots. Jest to francuska firma, która produkuje głównie korki z aluminium oraz ze stali. Ten korek waży około 67 gramów, jest leciutki. Ten waży 167 gramów, już jest ze stali, więc to już jest naprawdę konkret. Są pięknie wykonane, tutaj dbałość o detale jest naprawdę godna podziwu. I myślę, że nagramy osobny film o tych korkach, jak tylko przyjdzie dostawa. Klienci również decydują się bardzo często na ich tańszy odpowiednik, czyli markę Diogol. Tutaj na cenę wpływa opakowanie, które jest plastikowe. Natomiast w porównaniu z tymi wszystkimi korkami, one dla mnie za bardzo się rysują, więc tutaj to trzeba wziąć pod uwagę. I są dosyć lekkie. Występują także w trzech rozmiarach, czyli S, M oraz L. To jest 25, 30 i 35 mm. Więc no, są lekkie, dla początkujących ok. Dla osób, które nie chcą wydać za dużo pieniędzy i chcą zobaczyć, czy to jest produkt stricte dla nich. Moimi ulubionymi korkami są korki z futerkiem. Tutaj akurat mam z firmy Sports Sheets, ale także występują z firmy Easy Toys, takie z długą kitą, wiecie, o czym mówię. I wbrew pozorom bardzo łatwo utrzymać je w czystości, bo wiele osób ma wątpliwości, czy jak tutaj zachować czystość, ale zaufajcie mi, da się zachować czystość. I te wszystkie korki już możemy stosować z lubrykantami na bazie silikonu. One dzięki temu będą, ten silikon będzie wolniej wysychał, a przez to dadzą nam lepszy poślizg. Ostatnim tworzywem, z którego są tworzone korki, to jest szkło. Glass tworzy korki ze szkła borokrzemowego, który jest w 100% bezpieczny dla naszego ciała. I moim takim protipem jest umieszczenie korka do lodówki na chwilę przed użyciem, dzięki czemu będą jeszcze lepsze doznania. Gwarantuję Wam. To wszystko, jeżeli chodzi o korki niewibrujące. Ja zachęcam Was do podzielenia się Waszą opinią w komentarzach, zostawienia lajka, a jeżeli nas nie subskrybujecie, to zacznijcie. Do zobaczenia!